Witam Was bardzo serdecznie, Rafał z tej strony. Słuchajcie, mamy już 2026 rok, więc warto trochę ocknąć się z letargu i z tego snu zimowego. Część naszych kolegów i koleżanek mocno lata i są bardzo aktywni i o to chodzi, tej wersji się trzymajmy. Pamiętajcie, że mamy plany też, jeśli chodzi o aktywności na ten rok i to nie tylko online'owe, nie tylko będziecie mnie widzieli na ekranie swoich urządzeń, ale też możemy spotkać się w realu. I pierwszą taką okazją w 2026 roku, tą główną okazją, może nie pierwszą, będzie święto dronowe Drone Fiesta. 26-28 czerwca. Widzimy się, trzydniowe święto, przyjeżdżamy w piątek. Mamy też super zajęcia i aktywności w sobotę, a także przez połowę niedzieli. Dużo osób było w zeszłym roku, impreza bardzo udana. Myślę, że na ten rok zapisze się więcej osób, na pewno więcej, bo już jest prawie 60 osób na liście, a szykujemy mniej więcej około 100 miejsc, jeśli chodzi o uczestników. Myślę, że warto sprawdzić, jak to wygląda. Mamy filmy na ten temat, mamy omówienie, jest kwestionariusz, można zadawać pytania, jeśli nie czujecie się pewni. Można przyjechać samemu, można przyjechać z rodziną, można przyjechać w czwartek jeszcze na spotkania warsztatowe, żeby się czegoś nauczyć, dowiedzieć, poćwiczyć indywidualnie i tak dalej. Także Drone Fiesta cieszy się, słuchajcie, dużym zainteresowaniem i w ślad za tym także chciałbym ogłosić kalendarz warsztatów plenerowych na ten rok. W zeszłym roku mieliśmy 5 warsztatów plenerowych, począwszy od maja do października, a w tym roku będzie ich troszeczkę więcej i też zaczną się w maju. Ten weekend po majówce będzie pierwszy, a zakończymy na koniec września, czyli 25-27 września, jeśli chodzi o warsztaty. Będziemy mieli terminy majowe, w czerwcu jeden termin mniejszy, następnie będzie Drone Fiesta, w lipcu zrobimy sobie też dwa terminy w środku, a także na końcu. W sierpniu zrobimy sobie też dwa terminy i we wrześniu dwa, także myślę, że każdy może sobie zarezerwować czas, wybrać odpowiedni termin i podjąć decyzję, żeby polatać wspólnie, żeby nauczyć się, doszkolić i tak dalej. Słuchajcie, dlaczego warto przyjechać na warsztaty, jak one wyglądają, bo to jest kluczowe pytanie. Dlaczego warto przyjechać? Przede wszystkim masz okazję do tego, żeby polatać z różnymi ludźmi, żeby popatrzeć, jak wyglądają loty innych ludzi na innym poziomie. Są osoby, które latają mocniej, są osoby, które latają słabiej i im trzeba pomóc, prawda? Masz okazję skorzystać z pomocy instruktorów prowadzących, także fajna sprawa pod tym względem, bardziej doświadczonych kolegów czy koleżanek. Masz okazję podpatrzeć sobie inne modele, zarówno dronów, jak i na przykład gogli czy aparatur i to jest też cenna sprawa. Można zobaczyć, jak wyglądają loty zarówno cinematic, freestyle'owe, ale także semi-long range. Mamy też oczywiście zajęcia dotyczące dronów z gimbalem, czy to jest Air3S, czy to jest Mavic, czy Mini. To są też bardzo fajne drony, na które warto zwrócić uwagę, ale też szyjemy na miarę. Jeżeli osoby przyjeżdżają, to zwykle wyrażają swoją opinię Czego chciałyby się nauczyć, z czym przyjeżdżają, z jakimi oczekiwaniami i z czym chciałyby wyjechać. I tego typu warsztaty to jest podstawa, dlatego że nie dowiesz się samemu i nie przejmiesz tylu doświadczeń w innych okolicznościach. Będąc na targach czy na konferencji, owszem, możemy sobie coś pooglądać, jak meble na wystawie, ale nie widzimy tych dronów podczas lotu. Nie mamy okazji zaobserwować, jak latają inni piloci i nie mamy też okazji poćwiczyć samemu, dowiedzieć się, jak rozwinąć się w następnych krokach, mieć taką spersonalizowaną pomoc, opinię i też motywację do dalszego rozwoju. Każdy uczestnik, który był u nas, zwykle wracał bardzo zadowolony z takich warsztatów. Jest to inwestycja w siebie, nie w sprzęt, który leży nam w szufladzie, nietrafione zakupy potrafią przeleżeć, naprawdę grube pieniądze tracimy czy marnujemy na nieudane zakupy, które potrafią przeleżeć w szufladzie i nic z tym nie zrobimy dalej. Nawet nam nie chce się wystawić tego na OLX-a. A tutaj przyjeżdżasz, masz konkretne zajęcia, jest motywacja, piękne widoczki, super sceneria, wybieramy naprawdę dobre miejscówki, zarówno bardziej znane, jak i mniej uczęszczane, bo o to chodzi, żeby też mieć dobre warunki do polatania. Zaczynamy w piątek, przyjeżdżamy zwykle w piątek po południu. Mamy sesję integracyjną, poznajemy się, sesja o zachodzie słońca i fajna sprawa, później idziemy sobie razem coś zjeść, żeby też się lepiej poznać, porozmawiać, wymienić poglądami i swoje oczekiwania wyrazić. Sobota jest mocna na tych warsztatach, bo pracujemy przez cały dzień, spotykamy się na porannej sesji, jest trochę wprowadzenia teoretycznego, później latamy. Latamy do obiadu, robimy sobie przerwę mniej więcej godzinę, półtorej godziny i spotykamy się na drugiej sesji. Ona może ciągnąć się dłużej, w zależności od pogody, lub robimy krótszą sesję, a później jeszcze wieczorną o zachodzie słońca. No i wieczór też jest, wiadomo, do wymiany doświadczeń, wymiany wrażeń. I słuchajcie, niedziela to jest ostatni dzień, też aktywności są mocne, zwykle poranne, do południa, do obiadu, dlatego że ludzie chcą wrócić do domu, ale podczas niedzielnej sesji mamy okazję przede wszystkim polatać w ładnym miejscu i też wykorzystać to, czego się nauczyliśmy. Mamy też podsumowanie tych naszych warsztatów. Każdy swoją ścieżkę rozwoju jest w stanie określić, rozmawiamy trochę, wymieniamy się poglądami i to jest mega sprawa. Na bazie tych warsztatów, które organizowaliśmy w poprzednich latach, ułożyliśmy taki program, żeby każdy mógł wykorzystać na maksa ten czas i żeby mógł wykorzystać nas, prawda, nasze doświadczenia, umiejętności, to, żeby przejąć od nas czy obycie ze sprzętem, czy właśnie nasze metody działania. Myślę, że warto naprawdę przyjechać na warsztaty i słuchajcie, nie ma się co zastanawiać. W poprzednim roku, 2025 roku, Na wszystkich wydarzeniach praktycznie mieliśmy full ludzi i trzeba się decydować wcześniej, bo tych miejsc nie jest aż tak dużo, jakby się mogło wydawać. My też staramy się, żeby ilość uczestników nie była rozciągnięta w nieskończoność, tylko żebyśmy mieli grono takie zwarte, żeby każdy mógł skorzystać optymalnie i żebyśmy nawzajem sobie nie przeszkadzali. Słuchajcie, także warto przemyśleć sobie sprawę, warto podjąć decyzję, dlatego że takich okazji jest stosunkowo mało i zwróćcie uwagę, że owszem, możemy sobie robić kursy na uprawnienia, możemy jeździć na przeróżne imprezy czy wydarzenia, ale takie warsztaty, które doskonalą dane umiejętności, czy to jest pilotaż, czy to jest fotografia, filmowanie, czy to są loty FPV, no jest ich naprawdę mało, czy to są śladowe ilości, bo to jest bardzo niewdzięczna rola naszych prowadzących, jeśli chodzi o organizację i taką grupę, i pracę z grupą, bo to jest po prostu mega wymagające. Także jeżeli macie ochotę, zachęcam Was bardzo serdecznie. Wrzucę link do grafiku już w tej chwili. Będzie można kwestionariusz wypełnić, zapoznać się z warunkami uczestnictwa, a także zarezerwować sobie miejsce. Słuchajcie, trzymam kciuki za udany 2026 rok. Trzeba pójść mocniej do przodu, konkretne działania podjąć, no bo samo się to nie zrobi, a jeżeli chcemy fajnie latać, rozwinąć się, mieć z tego mega satysfakcję, latać bezpiecznie, pewnie latać, bez obaw, to tylko z nami. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Dołożymy wszelkich starań. Mamy doświadczenia zarówno pod kątem sprzętowym, czy konfiguracyjnym, czy pod kątem prowadzenia drona, ale także wykorzystania naszych doświadczeń na bieżąco. Trzymam za Was kciuki, wszystkiego dobrego, a my widzimy się w kolejnych epizodach wkrótce. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa!